Dzień dobry Państwu, witam w niedzielę. Dzisiaj Dzień Rodzinny w Centrum Jana Pawła II. A tutaj u nas w Mississaudze. Zapraszam.
Wszystkich do zabawy, tutaj na środek do nas. Teraz następna zabawa, nie odchodźcie od nas. A później to chyba była najtrudniejsza poza tutaj. I to było limbo, dziękujemy Wam za zabawę, ale jeszcze brawa, brawa wszystkim nam się należą. Otworzyliśmy nasz Dzień Rodziny, a teraz zrobimy duże koło.
Przez to, że mnóstwo ludzi wyjeżdża na ten pierwszy long weekend, praktycznie, że mnóstwo rzeczy było na kulikach, na nartach, na ogniskach, zdecydowaliśmy, że zrobimy to tydzień później ze względu na to, żeby jak najwięcej dzieci przyszło. No i oczywiście nasz Jungle Theme.
Strategicznie wybrany termin.
Bardzo strategicznie wybrany termin. Cieszymy się, że wszyscy mogą dzisiaj przyjść. No i ze względu na to właśnie zaprosiliśmy mnóstwo nauczycieli i wolontariuszy, żeby nam dzisiaj pomogli z tym pięknym Jungle Theme Family Day.
Większe koło, troszkę większe, większe.
Także cieszymy się bardzo, że wszyscy tutaj dzisiaj są.
Który to już dzień rodzinny?
Wie pan co, skłamię, jeżeli powiem, ale wydaje mi się, że chyba ósmy cykliczny, ale co roku będziemy powtarzać, tylko teraz po prostu będziemy zmieniać różne themes, czyli będziemy robić coś innego, albo jungle theme, albo under the water, in the sea, żeby dzieci miały po prostu całkowicie inne wrażenia za każdym razem, jak przychodzą do nas do centrum.
Coraz trudniej będzie.
Kto to organizuje? Bo tu widzę panie, które znam ze szkoły i tak dalej. Kto pomaga?
Organizuje to Polskie Centrum Kultury imienia Jana Pawła II. Zaprosiliśmy nauczycielki z naszego Związku Nauczycielek Mississauga. Mamy również szkołę Quo Vadis, która dzisiaj nam pomaga, ale generalnie mówiąc, jest to wszystko organizowane przez Centrum Kultury.
O, brawo, brawo. Jeszcze nigdzie nie odchodzimy, bo następna zabawa przed nami. Złapiemy troszkę więcej miejsca, żeby każde dzieciątko miało. Troszkę, bo będziemy tutaj się ruszać i będziemy tupać nóżkami, będziemy tańczyć czaczę, tak? Także, żeby każde dzieciątko miało miejsce.
Jesteśmy gotowi? Troszkę między tymi pociągami, o, zróbmy miejsce. Michelle już wie, co tu się będzie działo.
Pani Bogdano, to kto tutaj pomaga? Kto tutaj to robi to?
No, pomagamy Związek Nauczycielstwa Polskiego Oddział Mississauga, czyli nauczycielki, tutaj wszystkie pomagamy, plus wolontariuszami są dzieci z naszej szkoły, czyli szkoły imienia Mikołaja Kopernika przy St. Pio. 7. i 8. klasa. Jest kilkoro też takich dzieci, które chodzą na zajęcia tutaj do biblioteki. Wszyscy nam pomagają.
To dzieci też pomagają?
No tak, ci starsi wolontariusze, wszystkie żółte koszulki to nasze wspaniałe dzieci.
To ile ich jest w sumie? Ile wolontariuszy jest ze szkoły tutaj?
Około 20 osób.
O, no to pięknie.
Tak, także zmieniają się, bo mają też inne zajęcia, później jakieś próby, ale w sumie bardzo chętne dzieci pomagają, przychodzą i tak jak widać, żółto jest, to są nasze fajne dzieci polskie.
Dostają jakieś zaliczenia z tego powodu?
No dostaną, jeżeli będą w high school, to dostaną te volunteer hours.
Aha.
Zawsze pomagamy w ten sposób. Oni nam pomagają, my im, także
A to co tutaj warto, czym warto być? Jakie są te najlepsze atrakcje?
są wspaniałe zabawy ruchowe w tej chwili muzyczne, które prowadzi pani Ania Czarnomska z koleżankami. Dzieci mogą robić maski, dzieci mogą malować te mniejsze takie malowanki. Wszystko jest związane z dżunglą. Nawet moja żabka, prawda, też pozdrawia wszystkich. I robią dzieci też, dekorują ciasteczka, wszystkie produkty są zdrowe i takie, że dzieci mogą jeść. Są też klocki Lego, mogą układać sobie różne rzeczy. Oczywiście tutaj mamy te do skakania różne, jak bouncing castles, nie wiem jak po polsku.
A akcenty polskie właśnie, co?
Akcenty polskie to są na pewno wszystkie te zabawy, które robimy. Dzieci bawią się po polsku, nauczycielki prowadzą w języku polskim wszystko. Także myślę, że fajnie.
Pani Bogdan, dziękuję bardzo, gratuluję.
Dziękujemy bardzo.
Witam, to szkoła Quo Vadis, kącik szkoły Quo Vadis tutaj.
Tak, pracujemy w szkole Quo Vadis.
Co tutaj się dzieje, proszę powiedzieć?
Proszę zobaczyć. Kreatywne prace, prace z rąk, z dłoni. Tutaj koleżanka robi samolot, motylki.
Co widać?
To proszę się przedstawić i powiedzieć no, w ogóle dwa słowa o szkole.
Chodź. O,
O, no dobrze, ja nazywam się Danuta Musiał, tu jest Madzia, Asia
No.
Asia?
i nasza kanadyjska koleżanka, która uczy po angielsku, Samantha.
I szkoła jest polska, uczy dzieci do którego? Do ósmego roku, do dziewiątego, jak to jest?
Na razie jest to od JK i mamy w planie aż do 8 klasy.
Rośnie.
Na razie jest to do czwartej, tak Asiu? Czwarta klasa to jest najstarszy uczeń.
I w szkole niestety jest płatna, tak? Trzeba zapłacić, ale nauka jest po polsku, po angielsku, po francusku, jak to jest?
Płatna. Połowę dnia dzieci uczą się po polsku, drugą część po angielsku, ale również mamy od 2 miesięcy język francuski
3 razy w tygodniu, po godzinie dla starszych dzieci i po pół godziny dla młodszych. Oprócz tego przyjeżdża do nas pan na śpiew i tańce po polsku, pan Tadeusz, więc dzieci uczą się ludowych tańców. No i właściwie
I dzisiaj jako wolontariusze tutaj.
tak.
Tak, też dołączyliśmy do tutaj polskiej społeczności, wprowadziłyśmy naszą koleżankę, Miss Samantę,
Aha. Świetnie, to w takim razie to będzie już stały element. Pani będą na takich uroczystościach dziecięcych,
No, myślimy, że tak.
że tak,
imprezach
Tak.
tak jak
dziecięcych.
Chcemy się pokazać, chcemy się zareklamować troszeczkę, żeby więcej ludzi się o nas dowiedziało i bardzo chętnie wszystkich zapraszamy do szkoły.
najbardziej.
Bo to chyba jest jedyna polska szkoła tutaj z polskim językiem wykładowym w naszej okolicy.
Z tego, co my wiemy, to jest to jedyna szkoła. Oprócz tego istnieją oczywiście sobotnie, ale to są tylko sobotnie, a my funkcjonujemy od poniedziałku do piątku.
Jeszcze jest jedna koleżanka, Oliwia, której nie ma, Kanadyjka, nauczycielka. Dzisiaj może będzie później, ale póki co to my jesteśmy.
No to dziękuję i gratuluję. To chyba wspaniała rzecz uczyć polskie dzieci.
Dziękujemy bardzo. Tak.
Oczywiście, tak.
I widzieć, jakie dzieci robią postępy, tak?
No tak, no tak.
Naprawdę.
I to też jest niesamowite, że dzieci w połowie dnia zmieniają klasę z polskiej na angielską i nagle mówią, piszą, czytają
Automatycznie to przychodzi
Czyli są
automatycznie.
naturalnie.
perfekcyjnie dwujęzyczne.
Są.
No tak, myślę nad tym.
No, pracujemy nad tym, żeby było coraz lepiej.
Patrz, Ola, to może ty pokażesz? Potrafisz tak zrobić? Tak jak
Dobrze, nagrody rozdane. Która nie znajdzie krzesła, bo te krzesełka będziemy zabierać. Po każdej rundzie jedno krzesełko odpadnie, więc krzeseł robi się coraz mniej. Także nic się dzisiaj są same nagrody i sama radość. Nie ma dzisiaj przegranych, także nawet jak odpadamy z zabawy, to nic się nie dzieje, pamiętajmy. Dobrze, zasady wyjaśnione, możemy zaczynać. Ja włączam muzykę i będzie ta muzyka zatrzymywała się, a panie Agnieszka i Ewa będą zabierać krzesełka, bo ja będę tam zza sceny zatrzymywać muzykę. Wokół krzesełek i klaszczemy. Ręce do góry. Duże kółko, tak? Klaszczemy, idziemy, idziemy. To jest runda treningowa na razie. Można tańczyć, słuchajcie, można podskakiwać. Uwaga, szukamy krzesełek. Szukamy, szukamy, jeszcze krzesełka są. Brawo. Następne krzesełko odpada. Wstajemy.
Co innego w tym roku jest w ogóle Jungle Concept.
Jakie atrakcje?
Jak widać tutaj pani Joanna Maj przygotowała bardzo ładny koncept. Jest takie właśnie te dekoracje z dżungli, tak samo w holu jest display, dzieci mogą sobie zrobić zdjęcie, jest w ogóle trochę więcej takich activities w tym roku.
Nie ma przegranych w tej grze. Także jak ktoś odpada, to z honorem odchodzi, bierze nagrodę, prawda? Zabaw jeszcze mamy bardzo dużo, także nie ma dzisiaj przegranych.
Także wszystkich Państwa zapraszamy serdecznie. Również zapraszamy na Dzień Dziecka, który w tym roku prawdopodobnie będzie 4 czerwca. To jest pierwsza niedziela czerwca. Będzie inny koncept, też będzie wiele atrakcji. Będą prawdopodobnie strażacy, będą motocykliści i przed centrum będzie taki duży slajd. Także wszystkich zapraszam.
No bo jeszcze ciepła pogoda liczymy, że będzie.
O tak, to warunek jest. Tak jest warunek. Także proszę Państwa, do opatrzności trzeba się modlić o pogodę i będziemy mieli dobrą zabawę.
Kto był pierwszy, pani Agnieszka, powiedz, kto pierwszy był tutaj na tym krzesełku? Nagroda już czeka.
Jeśli ktoś ma jakiś pomysł jeszcze, chce pieniądze dołożyć, chce sponsorować, zapraszamy, tak?
Dobrze, przechodzimy do następnej rundy. Słuchajcie, przyspieszamy.
Tak,
Centrum zapraszamy.
I
Poszukujemy cały czas sponsorów. Proszę Państwa, tak to możemy zrobić, jak będziemy wszyscy razem, dołożymy się do tego. Jak Państwo widzą tam za moimi plecami, na ekranach lecą wszyscy sponsorzy, którzy dopomogli nam do tego, żeby to się stało dzisiaj. I bardzo Państwa zapraszamy, każdy z Państwa, który da datek co najmniej $50, otrzyma tax receipt i oprócz tego będzie wymieniany wśród naszych sponsorów tutaj w czasie imprezy.
Superman ustąpił miejsca. Brawo dla Supermana.
a to zwiększa pulę nagród chociażby.
Tak, tak.
Mhm.
Większy.
Myśli pan, że więcej atrakcji, więcej dzieci tutaj?
Wstajemy następna wybieramy krzesełko.
Tak, wie pan, no, dzieci się cały czas zmieniają, przychodzą, odchodzą, ale sądzę, że większość tych dzieci, które tutaj są, nie chcą wyjść w ogóle, tak się dobrze bawią.
I ile dzieci to pani?
Tak, to jest mój synek, tak, Aleksander.
Synek? I który raz tutaj jest? Który raz?
Jesteśmy tu często, próbujemy zawsze supportować community, także jesteśmy tutaj często.
Mhm. Pani się już urodziła tutaj?
Miałam 13 lat, jak przyjechałam, także
A, czyli to już urodzony tutaj syn.
tak.
A mówi po polsku?
Mówi po polsku, tak. Mówimy po polsku w domu, także mówi po polsku, tak.
Co się najbardziej podoba tutaj?
Atmosfera, polskie dzieci, zabawa, jedzenie, wszystko jest super.
A to proszę powiedzieć, jak często panie tutaj sprzedają te pączki na centrum?
Każdą niedzielę.
Mhm.
Każdą niedzielę sprzedajemy pączki.
Pomaga?
Pomaga, no to troszeczkę jest dochodu na centrum. Tak, tak, tak.
Mhm. A poza tym ludzie się skuszą, przyjdą, to może coś innego jeszcze zrobią.
Tak, tak. Każdy się skusi na pączka, coś słodkiego zjeść.
To proszę jeszcze zdradzić tajemnicę, skąd te pączki, skąd te ciasta makowce.
A to są właśnie z piekarni Sweet Temptation. Bardzo dobra piekarnia.
Proszę je przedstawić na koniec jeszcze.
Proszę, kto ja?
Tak.
O, ja Dorota Cieślik.
I pani tutaj jest wolontariuszem.
Ta ja tu jestem z tym wolontariuszem i przyjeżdżam z Etobicoke.
To dziękuję i gratuluję. Dziękuję jako Polak, że pani tutaj.
Ja również dziękuję.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, skąd się taką zbroję bierze?
Proszę?
Skąd się taką zbroję bierze?
Trzeba ją zrobić.
A pan sam zrobił?
<laughs> Nie, skąd? Trzeba sobie zamówić na internecie.
Aha.
To jest tak zwany custom build.
Aha. I co? I to tak na miarę to pan dostał, tak?
No oczywiście trzeba się zmierzyć.
A na czym to jest wzorowane? Który to wiek jest?
A to jest tak między zbroją włoską a niemiecką, powiedzmy koniec XIV, XV.
No. I co, pan to tak na imprezach robi? Jak to jest?
No czy kiedyś chodziłem, ale za stary już jestem.
Aha, rozumiem, rozumiem. To proszę przedstawić imię jeszcze na koniec i miło mi, dziękuję bardzo, bo chyba dzieci są zachwycone.
Krzysztof Kozłowski. Proszę bardzo. To jest najważniejsze.
A pan jak to robi tutaj za kata, za kogo?
Nie, to jest akurat ojca.
Aha, czyli tak ojciec z synem, tak? To pan jako giermek.
A tak. No, powiedzmy.
Chyba tak, powiedzmy.
<laughs>
<laughs>
Pierwszy zbędny.
Pierwszy zbędny.
Jak potrzebuję pomocy, no to przychodzę.
To, o, witamy, witamy. To co, wraca Farmers Market?
Chyba tak, no
No tak.
W niedzielę będzie?
cały czas przyjeżdżamy.
Nie, zawsze, tak jak zawsze w czwartki tylko.
Czwartki, tak?
Czwartki.
A dzisiaj wyjątkowo? Jak to jest?
No wyjątkowo.
No dzisiaj jest wyjątkowo.
I ekstra coś takiego.
Aha, aha.
Może coś.
To co zostało po zimie u Państwa?
No mamy, wina jest, wina mamy dosyć,
Wina zostały, nie wypite wszystkie?
Pokaż panu wszystko.
dżemiki, dżemy mamy jeszcze śliwkowe, truskawkowe, mamy salsę, ogóreczki, brzoskwinie, paprykę, kapusta kwaszona swojska, no ziemniaczki, trochę jabłek, no i tak
Aha. O kurczę. Czyli można zdrowo.
jeszcze trzeba trochę zdrowo, tak. <laughs>
Dziękuję bardzo. To książki z biblioteki tutaj u nas?
Tak jest.
O, witamy, witamy.
Dzień dobry.
To co sprzedajemy? Takie zbędne, czy jak to jest z tą sprzedażą?
Książeczki, które dostajemy od mieszkańców Mississaugi i Toronto, po prostu nie mają już miejsca w domu, przynoszą nam książki, których
A można przynieść, czy to pani tak niechętnie widzę nawet?
chętnie przyjmujemy, po prostu dzięki temu mamy pieniążki na nowe książki, które kupujemy, nowości. I na kiermaszu te książki są po bardzo niskich cenach, przystępnych dla wszystkich i ci, którzy nie przychodzą do biblioteki, a chętnie zapraszamy do biblioteki, to mogą kupić i mają u siebie w domu polskie książki.
Można też dla dzieci kupić, to tak, o ile dzieci w ogóle czytają, ale słyszałem też, że biblioteka ma taki program, że można na tablety, że można polskie książki ściągać, tak?
Oczywiście. To Renata.
Tak, mamy dostęp do elektronicznej biblioteki Legimi i rozdajemy kody i można kilkadziesiąt tysięcy książek w takiej bibliotece jest i mamy dostęp.
Są też książki dla dzieci w takiej bibliotece, czy nie?
A tego nie sprawdzałam. Tego nie mam pojęcia. Muszę sprawdzić.
Aha.
Muszę sprawdzić.
Pożyczyć, wziąć kod, pożyczyć, sprawdzić.
Tak, dokładnie. Mam dostęp, także zobaczymy.
Rozumiem. No to cóż, zachęcamy wszystkich, żeby, no, jeśli mają jakieś książki, które już są niepotrzebne, przeprowadzają się, to żeby nie wyrzucali.
Tak. Tak, bo po prostu ktoś inny kupi, przeczyta jeszcze, a to jest najważniejsze, żeby książka była w ruchu, żeby ludzie ją czytali.
Absolutnie.
I zapraszamy do biblioteki.
Oczywiście. To proszę się jeszcze przedstawić pani.
Weronika.
Pani.
Renata?
I pani.
Halina.
I pani ochotniczo tutaj, tak?
Tak.
Tak.
Rozumiem.
A biblioteka jest czynna w poniedziałki i czwartki od 5 do 8 i w środę od 10 do 1. Także zapraszamy.
Dziękuję bardzo.